Jest 2 na 3.
Który mnie nie może trafić. Jak jest 2 na 3? Ja dwóch słyszałem.
Jest dwójka? Trzech tu jest.
To gdzie jest trzeci?
Nie wiem, ale na pewno jest gdzieś.
A trzeciego czasem nie zabiliśmy wcześniej? I co z tego, że jest 2 na 3? Ja dwóch prawie zabiłem.
No bo i zabiliśmy, nie wiem, tu jakiś leży.
No właśnie dlatego mówię, że... Wydawało mi się, że on nas raszował i jednego zabili. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia jakby. Oni niszczą koncentrynę.
Którą sami postawili.
Dawaj, zraszuj może, nie wiem.
A tu jest przejście?
Z szablą. Tak.
O, kurde!
No widziałeś ich, widziałeś ich, zraszuj.
Da, 3, 4.
Minus 2.
XD.
Mówiłem. Minus 3.
Jeszcze!
Na górze.
Nie, jeszcze jeden. Trafiony.
Minus.
Minus.
Uuu,
Mówiłem, mówiłem.